Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam proste, ale jakże przydatne urządzenie, jakim jest watomierz. Tak on wygląda. Jest to watomierz firmy Solid, zakupiony w Castoramie. Dałem za niego jakieś 60 zł i kupiłem go generalnie, aby sprawdzić pobór niektórych urządzeń domowych. Generalnie chodziło mi o sprawdzenie, ile pobiera mój boiler. Okazało się, że bardzo dużo, ale też ten właśnie watomierz przydał się i okazało się, że jest całkiem dokładny. Fajna rzecz, jeśli chcecie też się pobawić w to, ile pobiera prądu wasz komputer. Dzisiaj nie będziemy mierzyć komputera, ale pokażę Wam ogólnie, jak działa to urządzenie oraz skalibrujemy, czyli sprawdzimy jego dokładność. W kolejnych filmikach możliwe, że użyję go także do sprawdzenia poboru komputera i różnych konfiguracji. Mogliście go pewnie oglądać w filmach, bo pożyczałem go paru osobom z YouTube'a, tak więc mógł się już gdzieś pojawić. No i zapraszam do oglądania. Teraz przedstawię Wam pokrótce, jakie są funkcje tego watomierza. Pierwszy tryb to po prostu pokazuje nam dzień tygodnia oraz aktualną godzinę. Druga rzecz pokazuje napięcie wejściowe, czyli po prostu jeśli podłączamy komputer, wiemy, z jakim napięciem pracuje. W tej chwili na gniazdku mam tutaj 240-241 V. Kolejna sekcja pokazuje nam natężenie prądu w amperach. Trzecia i bardzo, bardzo ciekawa sekcja pozwala nam określić, ile w tej chwili pobiera dane urządzenie. Zobaczcie to za chwilę na filmie. To są tak zwane woltoampery. Kolejny bardzo przydatny wskaźnik jest to łączny czas działania urządzenia. Czyli na przykład w przypadku boilera było to bardzo ciekawe, ponieważ dowiedziałem się, że na przykład przez miesiąc użytkowania boiler włączał się powiedzmy 50 godzin w sumie. Na tej podstawie można też obliczyć zużycie prądu, ale po co? Gdyż kolejna funkcja pokazuje nam kilowatogodziny, po prostu moc, pobór urządzenia przemnożony jako czas, w którym działało to urządzenie, daje nam, możemy teraz już łatwo obliczyć, że urządzenie pożarło 7 kWh, mnożymy to razy stawkę operatora, czyli jakieś 60 parę groszy za kilowatogodzinę i otrzymujemy nasz rachunek za prąd za dane urządzenie.
Czyli godziny. Kilowatogodziny.
Bardzo przydatna funkcja. Dalej mamy już takie mniej ważne rzeczy, na przykład ile zapłacimy w euro za rachunek, to już taka ciekawostka. Oraz też właśnie przelicznik euro, kilowatogodziny, generalnie nieprzydatne jak dla mnie funkcje. Najważniejsze rzeczy widzieliście już. Do sprawdzenia dokładności urządzenia posłużą nam te przedmioty domowego użytku, czyli lampka z Ikei, suszarka do włosów oraz żelazko.
Ok, urządzenie jest w tej chwili wyzerowane. Zaczniemy może od suszarki do włosów. Maksymalny jej pobór to 1200 W i ma 3 tryby pracy. Włączamy pierwszy tryb i nasze zużycie pokazuje około 130 W. W tej chwili suszarka dmucha zimnym powietrzem. O, już mamy 150, poczekamy jeszcze chwilkę, czy bardziej jeszcze pociągnie z sieci? No nie, około 150 W na zimnym powietrzu. Teraz włączamy nagrzewanie. Tryb niższy. Od razu proszę bardzo, zużycie skacze nam. Mamy już prawie 400, 600 i pewnie jeszcze troszkę podskoczy, ponieważ suszarka się nagrzewa. No dobra, mamy niecałe 600. Włączamy teraz na maksa. I od razu widać, że rośnie diametralnie. Jeszcze chwilę poczekamy. Czyli wynik 1162, około 1200 watów. Czyli ten test zaliczony. Kolejna rzecz, lampka z Ikei. 40-watowa żaróweczka. Odpalamy lampkę i poczekamy chwilę, aż urządzenie się zaktualizuje. 39. Tak więc mamy 40 watów poboru. Powiem Wam taką ciekawostkę, że jak kiedyś podłączyłem, pokazało mi równe 40, w tej chwili pokazuje 39. Tak więc plus minus o 1 wata, niedokładnie, ale poczekajcie. Wyłączymy, poczekamy, aż się wyzeruje. Ok. I włączamy jeszcze raz, zobaczymy teraz. No i ponownie mamy 39. Ok. Przyjmujemy to za wartość dokładną. I jeszcze żelazko. 1800 watów.
Żelazko ustawione jest w tej chwili na trzeci bieg, czyli najmocniejsze grzanie. O, proszę, tu mamy trójeczka. Dobrze. I odpalamy nasze magiczne urządzenie. Oczywiście postawię żelazko w pionie, żeby mi czasem tutaj paneli nie przyjarało. No i mierzymy. Tak więc docelowo jest 1800. Już mamy 1500, tak więc już ładnie nam zżera z gniazdka. I cały czas się nagrzewa. Możliwe, że żelazko nie pobierze więcej niż 1500, ponieważ 1800 jest to taka wartość maksymalna, jaką może pobrać, a nie musi. No, powiem Wam, że koszulę już bym mógł w tej chwili prasować. Ok. Czyli możemy przyjąć, że około 1500 watów. Wyłączamy żelazko. No i może jeszcze zrobimy test z moim oświetleniem. Włączymy sobie podświetlenie, wyłączę halogen, którego używam jak na razie do doświetlania planu zdjęciowego. Ok, coś tam widać. Teraz będzie ponownie jasno. Tylko mam tu mianowity problem, gdyż kabelek jest bardzo krótki. Ale spróbujemy to podłączyć. Bodajże mam tam dwie czterysetki, jeśli chodzi o moc żarówek. Ok. Również chwilkę poczekamy, aż... O, proszę bardzo. Już nam złapało wyjściowy pobór 820, czyli można znów przyjąć, że nasze urządzonko jest dokładne. Tak więc jak widzicie, to urządzonko jest całkiem przydatne, nie kosztuje dużo, a można się ciekawych rzeczy dowiedzieć. Przede wszystkim to, ile komputer lub inne urządzenie pobiera w danej chwili, a także na przykład jeśli włączymy je na dłuższy okres czasu, wiemy, ile nabiło nam na przykład kilowatogodzin. Możemy wtedy łatwo obliczyć rachunek za prąd, ponieważ jeśli wiemy, ile jest kilowatogodzin, mnożymy to razy stawkę operatora sieci energetycznej, czy tam jakieś 60 parę groszy pewnie wyjdzie za kilowatogodzinę, czyli jeśli mamy 100 kilowatogodzin nabitych, mnożymy przez 60 groszy i mamy nasz rachunek. Generalnie fajna rzecz, lubię się tym bawić, pewnie jeszcze zobaczycie to w innych filmikach. Pozdrawiam Was, cześć!